Bla, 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 bla. Dobra, wow, zaraz, zaraz. Okej, miejmy nadzieję, że nic się nie stanie.
Major, looks like the generator has been reset. That's gotta be Harrison.
Tak, to Harrison!
Get that landing beacon online.
Myśleliście, że nie damy rady. Dobra, wiesz co? Zaczynasz mnie wkurzać. No, w końcu sobie postrzelamy może w tej gierce. Bo jak... Aaaa, kur... Nie! Zaraz. Okej, to tylko rura. Bez kitu pamiętam, że tu gdzieś była rura, tylko nie wiedziałem dobrze gdzie i kiedy. Ale można uważać, że to alien z początku. Dobra. Zabójcza rura. Jest nam niestraszna. Spierdzielajmy stąd, zanim faktycznie coś się stanie strasznego i będzie po nas. Mam nadzieję, że coś im to dało. Bo mi w sumie nic. Ale zobaczymy. Więc gdzie teraz miałem iść? Tutaj chyba. Tak? To tu się szło? Czy nie? Tak! Dobra, nie, zostanę na razie przy tej spluwie. Jeszcze jakaś taka groźniejsza muzyczka zaczyna nam tu grać, ale spoko. Okej, otwórz się! No, dziękuję bardzo. Uważaj, Harrison, jakoś przejdziemy. Przeszliśmy, fajnie. Tak, możecie zauważyć, że coś mi tutaj miga tak co jakiś czas na ekranie, takie paski czy coś. Nie wiem dokładnie, z czego to jest. Pewnie coś z kartą graficzną nie obsługuje dobrze, może coś z tą grą nie chce śmigać, coś koliduje czy co. Nie wiem, szczerze mówiąc. Tak czy inaczej. Winda! Ciśniemy na górę. Przydałaby się jakaś muzyczka w windzie. Czemu nic nie ma? Tylko takie boom maszyny. Serio. Okej. I... Wow! To trochę wygląda jak jakiś stół bilardowy strona czy coś, <laughs> ale nie wiem, zobaczmy. Okej. To nie był stół bilardowy. Cóż, trudno. Dobra. Ciach.
There's the beacon. All right. Hold on to something.
No i teraz nasza wesoła drużyna RR wyląduje! Haha, super.
Zmieścili się nawet, wow! Ciekawe. A masz! <laughs> Nie, dobra. Nie doleciałby. Okej, więc teraz chyba mamy do nich zejść się przywitać. Mam nadzieję, że nic mnie w tym czasie nie zaatakuje. Różnie to bywa, wiecie. O, wezmę sobie flarę, rzucę, żeby mi zaświeciło. No, luksusy, co? No i idziemy dalej. Okej. Zamknę za sobą drzwi. Fajnie. Jakieś dziwne odgłosy tutaj są. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale chyba będzie w porządku. Tak! Właśnie o tym gościu mówiłem.
Good work, Marine.
Wcześniej.
Harrison, find the nearest security office and restore the defense grid for the bay. Shugi, Blackwell, this dropship is our lifeline. Don't let anything get near it. Am I understood?
Fajna czapka. Nie, nic nie rozumiem. Kurde, Harrison musi wszystko spierdzielić. Okej, wow, mamy jakąś nową giwerę. Ale okej, nie będę jej na razie używał. Więc chodźmy teraz tu. No i chyba w tym poziomie, z tego co pamiętam, zacznie się robić już powoli gorąco. Nie będzie już takiego obijania się, ale no nie wiem. Zobaczymy. Tak na razie jest tylko ładowanie, a ja się napiję jogurtu. Fajnie! Dobra. Chodźmy dalej. Nie wiem, czy mi tu gra, aby nieco się nie tnie. Mam nadzieję, że jest w miarę w porządku. Że jakoś to przeżyjemy wszyscy. Dobra. Jako że już troszkę tutaj może, wiecie, nieco się wydarzyć, to ja przyszykuję sobie broń. Level pierwszy. Okej. Harrison, przeciśniemy się? Bo chyba będzie zamknięte. A nie, jest otwarte. Fajnie. Co tu jest? I słuchajcie, ja mogę dosyć często się gubić w tej grze. O! Mleczko! Wypiłbym sobie. Mogę się dość często gubić w tej grze, zwłaszcza w późniejszych etapach, bo na razie to tu jeszcze nie jest tak źle. Ja trochę jeszcze pamiętam z tej gry, ale później to może być trochę lipa. Chociażby ja wiem. Zobaczymy. Nie będę za szybko mówił, bo nie wiem. Amunic, no!
No super, no. Ale dajcie mi tę amunicję, okej? Mogę? Skakuj. Harrison, nie rób mi tego. Nie przy widzach. Okej, bierz to. Czekaj, wstawaj, wstawaj. Ty już stoisz na nogach? A nie przyciśniesz się tędy, no nie? A może? Przycisnął się. Wow. Jakaś dziura. Coś musiało tutaj wpaść. Właściwie to tu jeszcze nigdy nie byłem na tym poziomie. <laughs> Zawsze dołem lazłem, ciach. Ale okej. Więc chodźmy dalej.
Junction of corridor 1C and 1D. All clear.
Entry clear. Signs of gunfire, though. Damage from explosives, probably frag grenades. I'm not seeing bodies.
Aha. Dosyć ciekawe. Aktualnie wszędzie jest czysto, ale są ślady po strzelaninach i po granatach. Jednak żadnych ciał. A raczej sami nie wstali i nie poszli sobie na piwo, więc coś tu może być nie tak. Co to? Sardynki? Nie, jakiś, nie wiem. PDA, czy to to jest? Okej, chrzanić to. Weźmy sobie troszkę apteczki. I jest tu cholernie ciemno i nie wiem, gdzie mam iść. Tu? Chyba.
No way. Somebody tell me that's just a boot. That better be a boot.
Koleś, nie strasz mnie.
Hey, it's a boot.
Fiu. Fajowo. Co tu? O mój Boże. To chyba nie najlepsze miejsce.
Corridor 1F, clear.
Weźmy sobie to.
Proceeding towards the core. Hey, slow down there, Duke.
Ew, ile krwi! Fuj, zara. O Boże, chodziliśmy po tym. Czekaj, weź zejdź jakoś tak, żeby nie wleźć w to. Jezus! Frosty! Harrison znaczy, co ty wymyślasz? Jakieś hieroglify jeszcze kosmiczne? Uważaj, spadnij na lodówkę. Super. To lodówka, prawda? Czy to jakiś toj, ale to co to było? Co to za muzyka? Tutaj przeważnie jak jest taka groźniejsza muzyka, to niezłe cyrki się dzieją. Więc wiecie. Bla, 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 bla. Jakieś glany czy co. I wyra. Kiedyś też miałem takie łóżeczko piętrowe. No, fajnie było. Ale to jak mały byłem. Okej, więc ja mam tu zleść, tak? Ale Harrison, jak już tam spadniesz się wpierdzielić, to nie będzie odwrotu, ale okej, jak chcesz. O, ktoś tu sobie zabalował pewnie, z tego co widzę.
Steam. Steama nigdy nie lubiłem. Wow, jak w jakimś horrorze drzwi się za nami zamknęły. Fajnie. I jeszcze latarka mi zgasła, bo się rozładowała. Ale zaraz samoistnie się naładuje, więc fajnie. Okej, więc teraz ostrożnie tutaj. Uważaj, Harrison, skok!
Heads up, team.
Fajnie.
This area's seen definite heat.
Okej, wiecie co? Ja może sobie zapiszę. Nie, wczytałem! Boże, nie! Och, dawno nie grałem. F9 to się wczytuje zapis gry, a F6 zapisuje, tak? Więc ja teraz wcisnąłem F9. Okej, więc widzimy się za momencik, jak ja już tam dojdę, okej? No bo dwa razy tego samego to nie ma po co oglądać. Spoko.